Dzień dobry. Przygotowałem dla Was kolejny film o marynarkach Partigiani, najnowszej kolekcji wiosna-lato. Nie wiem, czy pamiętacie, też jakiś czas temu właśnie pokazywałem Wam detale marynarek Partigiani i zapowiedziałem, że jak pojawią się nowe tkaniny, to Wam o nim wspomnę. I w tym filmie oczywiście to zrobię, ale jeszcze dodatkowo dla nowych odbiorców i naszych nowych widzów przypomnę w skrócie detale naszych marynarek. Zapraszam. Pierwsza marynarka Partigiani na wiosnę-lato, która się pojawiła, to była taka vintage'owa, żółta, słomkowa, bardzo letnia tkanina, to była wełna, jedwab i len, bardzo lekka, idealna właśnie na ciepłe dni. I jeśli chcecie sobie ją przypomnieć, jak ona wyglądała, to zapraszam, na naszym kanale, na pewno znajdziecie ten filmik o marynarkach Partigiani na lato. A teraz pojawiły się trzy dodatkowe nowe tkaniny, czyli w sumie mamy kolekcję czterech marynarek na wiosnę-lato. Zacznę od najpierw tkaniny Loro Piana, włoski producent, bardzo luksusowy, na pewno go znacie, słyszeliście. Jeśli ktoś nawet nie interesuje się dobrymi tkaninami, to zazwyczaj tą nazwę będzie kojarzył. I tutaj mamy też wełnę z dodatkiem, dużym dodatkiem lnu i jedwabiu, przez co tkanina jest bardzo delikatna w dotyku, bardzo zwiewna, świetnie oddycha, jest bardzo przewiewna dodatkowo, lekka, ładny kolor, jest to ciemny niebieski, trochę nawet taki indigo można powiedzieć. I jest na nim krata Widow Paint, która składa się z trzech kolorów. Jaśniejszego niebieskiego, granatu i brązu, więc są to kolory, które bardzo dobrze razem wyglądają i są bardzo uniwersalne. Świetnie będą wyglądały do właśnie beżowych spodni, do szarych, do granatowych nawet, nawet do białych. Będzie to taki bardzo włoski look, ale naprawdę no, wiosna i lato to akurat jest idealny moment, żeby właśnie bawić się takimi zestawieniami. I poza tą piękną Loro Pianą mamy też dwie tkaniny z włoskiej tkalni Reda. One są tkane w regionie Biella. I tutaj mamy tak, piękną taką, można powiedzieć, przygaszoną zieleń. Ona wygląda nawet czasami trochę jak kolor szary. Jest to gdzieś odcień idący w stronę butelkowej zieleni. Natomiast no, to nie jest taka mocna zieleń, tylko właśnie coś stonowanego. Faktura jest też widoczna tutaj, supełki przeszycia, bo jest to wełna z lnem około w proporcjach 40% na 60%. Ma ona bardzo melanżowy charakter, świetnie wygląda, łatwo się zestawia z różnymi innymi lnianymi tkaninami i takimi typowo letnimi wełnami typu tropik czy też fresco. Dodatkowo dla osób, które na przykład nie są aż takimi purystami, czyli po prostu jak jest jesień, to od razu zakładają tweedy, to ta tkanina też może być dobra. Jak na przykład pracujemy w biurze, które jest dobrze klimatyzowane, często się przegrzewamy, to ta tkanina będzie bardzo dobrze oddychać. Przez dużą zawartość wełny jest bardziej zgrzebna, ma też w miarę jesienny kolor, więc będzie bardzo dobrą opcją dla osób, które chcą mieć marynarkę całoroczną. Poza tym bardzo ładnym kolorem zielonym jest jeszcze wersja W kolorze trochę ciężkim do nazwania, my go nazywamy winem. Jest to taka bardzo przygaszona czerwień i przez to, że są tutaj też te supełki lniane, bo to jest ten sam skład jak ta zieleń, czyli wełna z lnem w tej takiej prawie połowa na połowę mieszance. Dzięki temu ta tkanina jest właśnie przygaszona, bardzo taka spokojna, nie jest to krzykliwy kolor czerwieni. Świetnie wygląda z granatem, tak jak tutaj z tymi spodniami zestawiliśmy, z bielą, z błękitem, z beżem. Bardzo ładny letni kolor, ale tak samo jak ta zieleń, będzie świetnie też wyglądał w tym takim okresie przejściowym, czyli powiedzmy koniec września i październik. I te trzy dodatkowe kolory plus ta żółta tkanina, którą Wam wcześniej pokazywałem, tworzy jakby naszą kolekcję na wiosnę, lato. Różne kolory, myślę, że one się wzajemnie uzupełniają, bo mamy taką dość dużą gamę tych kolorów. One pracują z podstawowymi kolorami, jeśli chodzi o spodnie i koszulę. A teraz opowiem Wam o detalach. Najważniejsze, nasze marynarki Partigiani są szyte w Polsce, są inspirowane neapolitańskim krawiectwem. Zatem jakby takie główne cechy to bardzo wysoka pacha, która faktycznie jest komfortowa, ale jest na tyle wysoko, że zapewnia jakby świetną swobodę ruchów. Marynarka nie ciągnie się, jak podnosimy ręce i wykonujemy po prostu proste, codzienne czynności w tej marynarce. Miękkie ramiona, bez żadnych poduszek, nieco wydłużone i do tego mamy też nieco więcej miejsca w klatce. W połączeniu daje nam to bardzo taką męską sylwetkę, ale marynarka jest miękka, nie musimy tutaj używać poduszek, żeby osiągnąć tą męską sylwetkę. Mamy wysoki kołnierz, który bardzo dobrze przylega do karku i biegnie tutaj po łuku, więc ładnie trzyma kołnierzyk naszej koszuli w ryzach. Wygląda to schludnie, elegancko. Kozerka jest nieco wyżej, tak jak lubią to Włosi, jest to też troszeczkę bardziej nowoczesne, ale nie jest też przesadnie wysoko, więc myślę, że tutaj akurat zachowaliśmy taki idealny balans. Dość szeroka 10-centymetrowa klapa, nie jest wąska, nie wygląda komicznie, ale nie jest też właśnie przesadzona w drugą stronę, czyli nie jest bardzo szeroka. Na piersi mamy kieszonkę piersiową, tak zwaną barchettę, czyli kolejny symbol neapolitańskiego krawiectwa. Jest ona bardzo ładnie uszyta po łuku. Front ma trzy guziki, zapinamy oczywiście tylko środkowy, ale tu mamy bardzo włoski detal, czyli trzecią dziurkę na zaprasowanej bardzo ładnie, trochę wyżej klapie i dodatkowy guziczek kryje się tutaj pod klapą z drugiej strony. Oczywiście nie brakuje tutaj dużych nakładanych kieszeni w kształcie takiej czaszy kielicha. Też góra jest uszyta po łuku i idzie w ten sposób, że tu jest trochę niżej i delikatnie wyżej z tej strony. Z takich oczywistych rzeczy mamy rogowe guziki, bardzo ładnie, matowe, Subtelne. Do tego mamy stebnowanie wykonane tutaj wzdłuż klap, wszystkich kieszeni, nawet przy ramionach. Kolejnym ważnym detalem, jak już jestem przy ramionach, to to, że nasze marynarki mają prawdziwą konstrukcję koszulową ramion, spale camicie tak zwaną. Przez prawdziwą rozumiemy to, że faktycznie one są wykonane jak w koszuli, czyli biegnie tkanina, jest zawinięta pod spód, tworzy taki wałeczek i dopiero pod ten wałeczek mamy wszyty rękaw. Dodatkowo mamy bardzo ładne, subtelne tak zwane grinze, czyli te marszczenia, niektórzy też nazywają je wodospadem. Bardzo włoski detal. Pozwala też na to, żeby nasze marynarki miały nieco więcej miejsca tutaj w kuli rękawa i ten jakby nadmiar jest zebrany delikatnie właśnie pod tym ramieniem. Teraz na temat jakby powiedzmy duszy, jakby mięśnia, wnętrza naszej marynarki. Jest ona uszyta na półpłótnie, jest to naturalne płótno, faktycznie jest tam zwierzęce włosie, naturalne tkaniny. Płótno sięga tutaj od szwu barkowego aż do miejsca tutaj poniżej zapięcia. Jest to jeden wkład płócienny, do tego mamy też felt naturalny, żeby te płótno jakby nie przechodziło przez tkaninę i nas nie kuło. Wnętrze jest wykonane na ćwierć podszewce, mamy tylko faktycznie z wiskozy podszewkę na łopatkach i w rękawach, żeby łatwo móc założyć tę marynarkę, łatwo się w nią wślizgnąć i żeby ona nam faktycznie ładnie, łatwo zakładała się na kark, zarzucała. Tutaj front dodatkowo, przez to, że są to lekkie tkaniny i jest tylko jedna warstwa płótna, jest wykonany nie z podszewki, tylko z głównej tkaniny. Tu możecie zobaczyć wszywkę producenta i rogowe guziki, są też ładne kieszenie. Tu nasze logo Partigiani, metka ze składem, z rozmiarem. Też samo wnętrze jest bardzo ładnie wykonane, bez żadnych lamówek, to też Wam wcześniej pokazywałem. Każdy szew jest starannie wykonany, niczego nie ukrywamy. Jeszcze warto dodać, że nasze marynarki Partigiani są jednymi, myślę, z dłuższych na rynku. Mają bardzo klasyczne proporcje. Nie chcieliśmy, żeby były bardziej takie po prostu trendy, czyli krótkie. Front jest trochę dłuższy od tyłu, czyli ten balans też jest bardzo ładnie zachowany. Jest to model, jak go projektowaliśmy, to myśleliśmy o tym, że on ma się dobrze zestarzeć, czyli jak go kupicie teraz, będziecie o niego dbać, za 10 lat też będzie wyglądał bardzo klasycznie, a nie jak jakby chwilowy trend. Więc tak wygląda kolekcja marynarek Partigiani na wiosnę, lato. Są to bardzo limitowane ilości. Mamy z niektórych modeli tylko sztukę z rozmiaru. Głównie wynika to z tego, że te tkaniny są bardzo niepowtarzalne i jest to limitowana kolekcja, także zapraszam Was szybko do naszych salonów, żebyście mogli je przymierzyć i zobaczyć. No i jeszcze na szybko dodam Wam na koniec, że tak jak mamy te granatowe spodnie z tropiku i beżowe, to jeszcze doszyliśmy jeden model z takiego jasnego, szarego tropiku na lato. Jest to tkanina vintage włoska. Jest nieco grubsza, ale bardzo dobrze oddycha i ma taki fajny, szorstki chwyt. Chłodna w dotyku, będzie świetnie zestawiała się z każdą z tych marynarek. To tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do subskrypcji, do dania łapki w górę. No i do następnego razu. Cześć!